Rzeczka. Roz, rozłożymy sprzęt. Spróbujemy coś złapać. O, o, o. Się kotwica. Kotwica się... No, no. Wyłaź. No. Ja się nie, nie splątała. Rzeka fajna. Opadła trochę po tych deszczach. No. Zobaczymy. Zobaczymy. Ten, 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 ten. O, podpóreczka. Będzie, będzie. Na razie damy jedną wędkę. Na razie jedna wędka. Tak. Rozłożymy.
No przecież jest ta mała wędka, nie?
No jest.
To można przylepić te listy i...
No ja wiem, tylko tylko wiem, jak, jak jest odsłoń ten. Jak je odsłonisz, to one się schowają.
Co?
Jak je odsłonisz, to one się schowają. Plan jest. Zobaczymy, czy się co uda słowić. Na trupka. Taka metoda. Gdzie mamy to? Kurde, zamarznięte jeszcze chyba. Jeszcze trochę. A może się nadzieję. <laughs> Ja się kręcę, ale zwichrowane. Da rady to próbujemy. Zamarznięta jak. Tak. Łapy grunt trzeba ustawić. Nie wiem, ile to będzie. Dobra, sprawdzimy z dwa metry. Kurde, ścierkę muszę sobie jakąś mieć przy sobie. Spróbujemy, gdzie spróbujemy. To jak tu te kamienie są wszędzie, to może być zaczep nawet.
E, jeszcze głębiej. Większy grunt trzeba zrobić. Większy grunt. O, gdzieś tu. Jeszcze. No, teraz może będzie. Może teraz będzie. To głęboko tu jest. Kawałek od brzegu. Spróbujemy tu. Jest, jest. Teraz, teraz będzie grunt dobry. A. Mm, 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 mm. Dobra. Wrócimy tam dalej trochę. A się tam się to wszystko kręci, no. No, teraz jest dobrze. Teraz dobrze, dobra. No, druga wędeczka rozłożona. Będzie koszyk. Poleci na grunt. W sumie tamta też jest na gruncie. Tam jest ten. Tam jest na szczupaka z gruntu. Albo jakiegoś innego drapieżnika. Na razie się nic nie dzieje. Jak się rusza, to, to wiatr wieje. No i tu trzeba zrobić trochę jakiegoś ciasta. I, i gdzieś tam podrzuciłby. No tak mniej więcej na środek. Samoloty. Nic. Zobaczymy. Wrzucimy na środek. Mniej więcej. I może coś przyjdzie. Dobra, założymy truskaweczkę. Będzie pływać. Fajnie. Możemy się wanilią trochę olej. Jest tam co jeszcze? A jest jeszcze. Stoper jest. Ten, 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 ale czarne łapy.
Cyk. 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 No. I cyk. No, mamy. Stoperek. Siedzi. Siedzi. Kulka jest. Dobra, trochę wanilii. Dobra. Teraz wymieszamy coś tam do koszyka. Dobra. Fajny zachód słońca się, się szykuje. No, tu mamy takiego no, białego. Trochę tam kukurydzy. To niedużo, bo to, to jest na, na chwilowe. Chwilowy wypad. Na dwie trzy godzinki. Zobaczymy, może coś będzie. Dobra, idę to mieszane. Zrobimy to tak. Zrobimy to tak. Ładne. Możemy to rzucić tutaj mniej więcej. No nie za daleko. Nie za daleko. Zobaczymy. No. A co tam jedzie? No, zaraz tam dorzucimy. I mamy. Mamy, coś mamy. Na blachę poszedł. Oho, panie kolego. Powolutku. Młody? A jak ciągnie. Damy mu trochę. Chcesz się pobawić? <laughs> O, o, o.
Już? <laughs> Wystarczy? No. Rybka jest, proszę ja pani. Tak się da, no to siedział, musiał tutaj siedzieć. No. I na nową wędkę, kurde.
Szczupak?
Szczupaczek, no.
A, nawet spory, nie?
Nie, młody. O, o, już. Już grzeczny.
Podbierak ci dać?
No, daj mi pod, rozłóż podbierak. Młody, ale ładny, fajnie, fajnie. Trzymaj, trzymaj, trzymaj to. No ten podbierak też jest. No widzisz. No.
Widzisz, próbowałeś i to, i to, a wystarczyło od razu rzucić.
A wystarczyło rzucić blachę, rzucić i, i chodok, chodok ten, gdzie on jest?
Tak.
Akurat taki podbierak na takie ma, małe rybki. Dobra, dobra, czekaj. No ja wiem, wiem, zaraz cię wypuścimy. Kole, kolego, przyjacielu, ty mój.
Chwila.
Czekaj, jak to teraz tu?
Pomóc ci?
Nie, no dam sobie radę może. Chodź tu, chodź tu. Ach.
E, ładny.
No taki se. O, matę jeszcze możesz rozłożyć. Będziesz dasz radę? Ładny. Wróciły. Wróciły z kanału ten podbierak, to chyba trzeba będzie kupić jakiś, bo ten to jest nasz prot, nasz proty. Zaraz tu trzeba będzie. No proszę, proszę, no. Taki pistolet. Cześć pan.
Na zakończenie dnia.
<laughs> Na zakończenie dnia. Ale tygrys nie jest. Kleszcze trzeba wziąć.
Tak, spokojnie.
Majdan cały. No i co pistoletowi małemu? No.
Uwaga.
Uwaga. Jest?
No.
Proszę bardzo. No i do wody. Do wody, panie kolego. To tyś tu był. Tyś tu był, leniu. No nie chciałeś. Chciałeś coś pogonić. No i tyś tu siedział. No. No nie ma, poszedł. Ja tam szkody dużej nie miał. Bo se fajnie wziął.